Witam Was serdecznie, moi drodzy, na kanale, oczywiście w imieniu Pana Jezusa Chrystusa, żywego Słowa, które w nas żyje i w nas trwa, które w nas mieszka, które dla nas jest drogą, prawdą i życiem, które dla nas jest życiem wiecznym, siłą, mocą i mądrością, zbawieniem i Panem, i Bogiem oczywiście. Moi drodzy, poczytam troszkę wersetów o Jezusie Chrystusie i mam nadzieję w tych wersetach przedstawić Wam żywe Słowo Boże, które jest osobą Pana Jezusa Chrystusa jako ducha w nas. Jest to Słowo, które w nas trwa, które w nas mieszka. Jest to Słowo, które no, jest wolą Bożą, wolą Ojca względem nas. Jest to Słowo, które w nas działa. Duch jest duchem życia. Chrystus w nas żyje. Więc, moi drodzy, troszkę uczulony jestem, wiecie, w tym temacie, że mamy Chrystusa Jezusa w nas i Go powinniśmy poznawać i w Nim powinniśmy wzrastać i przez Niego powinniśmy żyć, a Jego życie, życie zmartwychwstałego w nas powinno się na nas objawić. Jestem czuły dlatego, że wielokrotnie słyszę, że żeby poznać Boga, to trzeba Biblię czytać, wiecie, i tym podobne materiały. I mam takie wrażenie, że z Biblii, z Pisma Świętego zrobiono takie medium, które jest zamiast Chrystusa Jezusa, w miejsce Chrystusa Jezusa ustanowione. Więc Biblia i inne materiały powinny nas kierować do tej osoby, którą przyjęliśmy. Wszystkie inne materiały, Boże materiały, z Bożą wiedzą o Bogu, powinny nas kierować do tego, który w nas żyje i w nas mieszka, do tego, którego przyjęliśmy, gdy przeżyliśmy nowonarodzenie. Gdy uwierzyliśmy, przyjęliśmy Go i On jest w nas, On żyje w nas. On pragnie nas samym sobą nasycić, przemienić do swoich wymiarów. Skała opoka w nas jest, kochani. To jest osoba. Ewangelia jest osobą. A Ewangelia mówi o Królestwie Bożym i jest to <clears throat> moc Boża. To wszystko jest Jezus, moi drodzy. Bez Jezusa tego nie ma. Kto ma Chrystusa, ma wszystko. Bóg nas w Chrystusie ubłogosławił wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios. Wszelkim znaczy wszelkim. Wszelkie obietnice są w Nim na tak. W Nim nie ma rozdwojenia, w Nim nie ma zmiany w tym zakresie. On tu jest fundamentem, skałą, opoką, czymś stabilnym.
Więc na Nim powinniśmy budować swoje życie, swoją osobę właściwie, tak? Nie tyle swoje życie powinniśmy na Nim budować, bo On w nas jest życiem, więc my, poddając się Jemu, powinniśmy żyć Nim, żyć Jego życiem, życiem Boga, naturą Boga, duchem życia, duchem Jezusa Chrystusa. I te wersety, które przeczytam, na pewno będą wskazywały na Jezusa i nie czytam ich po to, żeby tylko mieć wiedzę o Nim, ale rozważajcie te wersety, przemyślcie sprawę, bo może się okazać, że tego, którego przez wiarę darmo z łaski Bożej przyjęliście do swojego ducha, do swojego wnętrza, jest nieznany przez was. A Bożym pragnieniem jest, abyśmy Go znali, abyśmy Go słyszeli, abyśmy poznawali Jego głos, Jego wolę i wprowadzali Jego plan w swoim życiu. Moi drodzy, Ewangelia Jana, <clears throat> pierwszy rozdział. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. W nim ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. Werset 12. Tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo, dał moc stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, lecz ani z woli mężczyzny, lecz z Boga. To jest mowa o Jezusie Chrystusie, moi drodzy. Jezus istniał przed wcieleniem, kochani. To jest Bóg we własnej osobie. 14 werset. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas i ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Werset 18. Boga nikt nigdy nie widział, lecz jednorodzony Bóg, który jest na łonie Ojca, objawił Go, objawił, ukazał, urealnił, urzeczywistnił. Więc, moi drodzy, to Słowo to jest Chrystus Jezus. Chciałbym, moi drodzy, zaznaczyć, w liście do Hebrajczyków jest napisane, że Bóg wieloma sposobami przemawiał do ludzi na przestrzeni historii, natomiast ostatnimi dniami Bóg przemówił przez Syna swego. I to jest mowa o tym Słowie, które ciałem się stało, <clears throat> które zamieszkało tutaj na ziemi pośród ludzi. Oczywiście chodzi o Jezusa Chrystusa. Więc Jezus, kiedy się poruszał, kiedy był tym Słowem w ciele człowieka, Również mówił, znaki czynił, uzdrawiał, wyganiał demony, czynił cuda, moi drodzy, chodził po wodzie, przemawiał do przyrody, z martwych wzbudzał, przede wszystkim również okazywał moc nadejścia Królestwa Bożego poprzez to, iż wyganiał demony, czyli uwalniał ludzi od mocy złego, od mocy Królestwa Ciemności. Więc, moi drodzy, Król Królów, Pan Panów chodził tu po ziemi i mówił, i działał. Więc dlatego to słowo, które przyjęliśmy, jest słowem żywym, słowem, które działa. To jest Jego osoba i to, co On potrafi, moi drodzy. Ewangelia Jana 6,63. Będę trochę lawirował, moi drodzy, między wersetami. Duch ożywia, ciało nic nie pomaga. Słowa, które powiedziałem do was, są duchem i żywotem. Więc, moi drodzy, Jezus, kiedy chodził tu po ziemi, mówił, wypowiadał słowa. Przez słowo uzdrawiał, przez słowo wyganiał demony, przez słowo z martwych wzbudzał. On jest życiem i zmartwychwstaniem. I również te słowa, które wypowiadał, wyrażają Jego, wyrażają po prostu naturę Jego, pragnienie Jego. W Dziejach Apostolskich jest napisane, że Bóg namaścił Jezusa Chrystusa Duchem Świętym i mocą, a On chodził i uwalniał ludzi spod wpływu diabła. Więc, moi drodzy, czy my w ogóle wiemy, kogo my przyjęliśmy? Czy my zdajemy sobie sprawę, że On jest w nas, a my powinniśmy przez wiarę naszych serc żyć i trwać w Nim, tak jak jest napisane w 15 rozdziale Ewangelii Jana o krzewie winnym i latoroślach? Bez trwania w Nim nic nie jesteśmy w stanie, moi drodzy, uczynić. Dzieje apostolskie, nie, Objawienie Jana 19, 13, 16. 19, 16, 13, 16. I to też jest o Jezusie. A przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi, imię zaś Jego brzmi Słowo Boże. Więc, moi drodzy, żadna książka, Biblia, Pismo Święte nie jest zbroczona we krwi. Nie nazywa się Słowo Boże. To nie jest Bóg. Bogiem jest ten, który stał się ofiarą przebłagalną za grzechy nasze. To On jako sprawiedliwy stał się tą ofiarą przebłagalną za grzechy nasze, za winy nasze. On na swoim ciele poniósł choroby nasze, wszelkie zniewolenia, wszelkie przekleństwo. To On na Golgocie jako ten sprawiedliwy, beznagany, bez grzechu, wziął całe przekleństwo nasze na siebie i przelał swoją krew, krew sprawiedliwego ku naszej sprawiedliwości, ku naszemu usprawiedliwieniu przed Ojcem. Więc, moi drodzy, to On zmartwychwstał i to On w zmartwychwstaniu jest życiodajnym duchem. I to o Nim jest tu napisane. Jeszcze raz, przyodziany był w szatę zmoczoną we krwi, imię zaś Jego brzmi Słowo Boże. Chrystus, Słowo Boże. Chrystus Jezus w nas, Słowo Boże. Chrystus Jezus w nas, życiodajny duch, Słowo Boże. Zbroczony we krwi, moi drodzy. W Ewangelii Jana w 10 rozdziale, a może zobaczmy, bo nie wiem, czy czytacie Biblię, czy nie czytacie. Proponuję oczywiście, abyście czytali. Tu jest o dobrym pasterzu w tym 10 rozdziale, o owczarni i dobrym pasterzu. I chciałbym, abyśmy przeczytali 14 do, nie wiem, 16. Ja jestem dobry pasterz i znam swoje owce i moje mnie znają. To Jezus mówi o samym sobie i o swoich owcach. Jak Ojciec mnie zna, ja znam Ojca i życie swoje kładę za owce. Mam i inne owce, które nie są z tej owczarni. Również i te muszę przyprowadzić i głosu mojego słuchać będą i będzie jedna owczarnia i jeden pasterz. Więc, moi drodzy, Jezus jest dobrym pasterzem. Jezus w nas jest żywym Bogiem, żywą osobą. Duch jest życiem. To jest żywa substancja. Duch się z czegoś składa. To jest substancja, to jest człowiek. Bóg objawiony w Chrystusie Jezusie w nas jest. To w Nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Więc On mówi, On chce nas prowadzić. On chce do nas mówić, abyśmy później pełnili Jego wolę tu na ziemi. Moi drodzy, On w nas. Kolosan 1:27. Gdzie ja tutaj to mam? No, muszę poszukać, poczekajcie chwilkę, bo sobie tych wersetów nie przyszykowałem. Ok. Kolosan 1:27. Im to chciał Bóg dać poznać, jak wielkie jest między poganami bogactwo chwały tej tajemnicy, którą jest Chrystus w was, nadzieja chwały. Więc kiedy uwierzyliśmy, Go przyjęliśmy. On w nas żyje i to jest ta nasza nadzieja chwały, moi drodzy. <clears throat> Teraz 2, 6, 9. Jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie. W prologu Ewangelii Jana jest napisane, tym zaś, którzy Go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, prawda? A tutaj jest napisane, jak więc przyjęliście Chrystusa Jezusa Pana, tak w Nim chodźcie, trwajcie, żyjcie Nim, żyjcie przez Jego życie.
Wkorzenieni weń i zbudowani na nim, utwierdzeni w wierze, jak was nauczono, składając nieustanne dziękczynienie. Baczcie, aby was kto nie sprowadził na manowce filozofią i czczym urojeniem opartym na podaniach ludzkich i na żywiołach świata, a nie na Chrystusie. Gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Więc, moi drodzy, jego ciała w grobie nie znaleziono, więc on zmartwychwstał w ciele, a potem został uwielbiony i zasiadł po prawicy Ojca. Ale przez wiarę naszych serc przyjęliśmy Go jako ducha życia. On w nas jest duchem, ale w tym duchu zawiera się, co się zawiera? Gdyż w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. I macie pełnię w nim. On jest głową wszelkiej nadziemskiej władzy i zwierzchności. Więc, moi drodzy, On w nas jest i w nim mieszka cała pełnia, w nim mieszka cieleśnie cała pełnia boskości. Tylko że Chrystus w nas ma to uwielbione ciało. Jest duchem i ma duchowe uwielbione ciało. Ale ma ciało, moi drodzy. On nie jest bezcielesny. On ma uwielbione ciało i jest w nas. Staliśmy się uczestnikami żywego chleba. Możemy go spożywać. On w nas jest jako ten pośrednik między Bogiem a ludźmi. A tym pośrednikiem, jedynym pośrednikiem jest człowiek Chrystus Jezus. W nas nadzieja chwały. Więc warto przeczytać i porozważać te fragmenty. 1 Koryntian 15:45. Mówię bardzo często, że Jezus w nas jest duchem i chciałbym to podeprzeć Słowem Bożym. W wielu miejscach jest to napisane. Już kręciłem filmy, więc sobie poszukajcie, odsłuchajcie. 1 Koryntian 15:45. Tak też napisano. Pierwszy człowiek Adam stał się istotą żywą. Ostatni Adam stał się duchem ożywiającym. Chrystus w nas jest ostatnim Adamem i to jest duch ożywiający. 2 Koryntian 3:17, moi drodzy. A Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. Chrystus jest Panem, prawda? Bóg jest Panem, prawda? A tu jest napisane, a Pan jest duchem, gdzie zaś duch pański, tam wolność. Więc znowu jest potwierdzenie tego, że Bóg, który jest duchem, w nas również jest duchem. 1 Koryntian 6:17.
Kto zaś łączy się z Panem, jest z Nim jednym duchem. Moi drodzy, kiedy uwierzyliśmy, kiedy doświadczyliśmy nowonarodzenia, zostaliśmy zrodzeni na poziomie ducha ludzkiego. Nasz duch został wzbudzony z martwych i Chrystus, który jest życiem i zmartwychwstaniem, który jest żywym Słowem Bożym, przyszedł i zamieszkał w naszym duchu. I jesteśmy przez wiarę naszych serc darmo z łaski Bożej złączeni z Nim. Jesteśmy jednym duchem, jak woda z herbatą. Tego już nie można oddzielić, to połączenie jest na wieki. Nawet my nie jesteśmy w stanie tej rzeczywistości zmienić. Nie jesteśmy sami z siebie pozbyć się tego daru, daru Zbawiciela w nas. Możemy nie żyć w Nim, możemy nie uznać Jego, nie korzystać z tego daru, którym On jest w nas, ale nie możemy się Go już pozbyć. Zbawiciel na wieki w naszym duchu jest. Więc moi drodzy, 2 Koryntian 13:5. Poddawajcie samych siebie próbie, czy trwacie w wierze, doświadczajcie siebie, czyli badajcie siebie, analizujcie siebie, zróbcie sobie taką introspekcję. Jaką? Czy trwacie w wierze, doświadczajcie siebie. Czy nie wiecie o sobie, że Jezus Chrystus jest w was? Chyba żeście próby nie przeszli. Czy my zdajemy sobie z tego sprawę i czy my wierzymy w to, że Jezus Chrystus w nas jest? Czy my trwamy w Jezusie? Moi drodzy, <clears throat> super wersety, po prostu aż mi się serducho cieszy. I ja jak czytam te wersety, to we mnie powstaje większe przekonanie, większa wiara w Niego, bo On jest moim ratunkiem, On jest moim zbawieniem i bez Niego, moi drodzy, człowiek jest bezsilny i bezradny. Człowiek bez Niego nie jest w stanie podobać się Bogu. Człowiek, który się nie poddaje Chrystusowi, nie żyje Jego życiem, nie wyraża Bożego planu, nie wyraża Zbawiciela. Moi drodzy, Rzymian 8:9. Ale wy nie jesteście w ciele, lecz w duchu, jeśli tylko Duch Boży mieszka w was. Jeśli kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten nie jest Jego. Jeśli jednak Chrystus jest w was, to chociaż ciało jest martwe z powodu grzechu, jednak duch jest żywy przez usprawiedliwienie. Bo ten duch ludzki połączył się z Panem, który jest duchem, tak? Jesteśmy jedno z Panem na poziomie ducha ludzkiego.
A jeśli duch tego, który Jezusa wzbudził z martwych, mieszka w was, wtedy ten, który Jezusa Chrystusa z martwych wzbudził, ożywi i wasze śmiertelne ciała przez ducha swojego, który mieszka w was. Wiemy, że gdy go przyjęliśmy, to On żyje i mieszka w nas. Żyje i mieszka w nas Słowo Boże, zbroczone we krwi. Kiedy żyjemy i trwamy w Nim, to to życie Boga, natura Boga, to Słowo Boga, ta osoba Boga, ten Duch Boga nas zmienia, przemienia, przekształca, uzdrawia, uwalnia. Metabolicznie wypisywana jest przez Ducha na tablicy naszych serc osoba Jezusa Chrystusa. Jesteśmy w Jego obraz zmieniani przez tego Ducha, którego przyjęliśmy. Przez tego Ducha. I to jest życie w łasce, moi drodzy. To jest życie w łasce. Efezjan 3, 16, 17, moi drodzy. By sprawił według bogactwa chwały swojej, żebyście byli przez Ducha Jego mocą utwierdzeni w wewnętrznym człowieku, żeby Chrystus przez wiarę zamieszkał w sercach waszych, a wy wkorzenieni i ugruntowani w miłości zdołali pojąć ze wszystkimi świętymi i tak dalej. Proszę, przeczytajcie sobie list do Efezjan i zwróćcie uwagę na te dwie modlitwy, które Paweł zanosi za nas, moi drodzy. Więc, kochani, żeby Chrystus przez wiarę zamieszkał. On jest w naszym duchu, ale Bóg mówi teraz sercem swoim wierz, trwaj w Chrystusie Jezusie. Po co? Abyśmy byli wkorzenieni, ugruntowani w miłości. Abyśmy byli utwierdzeni w wewnętrznym człowieku. Aby ten Chrystus rozprzestrzeniał się w nas. Aby ta skała, ta opoka, ta miłość, ta moc, ta mądrość, to zbawienie, ten Zbawiciel, to życie, to zmartwychwstanie rozlewało się po całej naszej istocie. Kolosan 1:27, a to już chyba czytałem, moi drodzy, prawda? No okej. Chciałem przeczytać Kolosan 1:27 plus 2:6-9, ale to już czytałem. Więc Dzieje Apostolskie 10:38, moi drodzy. Też wspaniały werset, taki sztandarowy, każdy chrześcijanin powinien mieć znajomość tego wersetu. O Jezusie z Nazaretu, jak Bóg namaścił go Duchem Świętym i mocą, jak chodził, czyniąc dobrze i uzdrawiając wszystkich opętanych przez diabła, bo Bóg był z nim. Można powiedzieć, Bóg był z nim, w nim, nad nim. On całym sobą wyrażał życie Ojca. Więc, moi drodzy, wszystko, co czynił Jezus, robił według woli Ojca i On się poruszał pod inspiracją Ducha Świętego. On żył w mocy Bożej, działał w mocy Bożej, wyrażał życie Ducha Świętego, tak?
Więc moi drodzy, to jest niesamowite, bo kiedy żyjemy w Nim, trwamy w Nim, to również możemy poruszać się i wykonywać te dzieła, które On wykonywał. Warunkiem jest trwanie w Chrystusie Jezusie, moi drodzy. Jeżeli nie trwamy w Chrystusie Jezusie, no to wtedy mamy problem, bo próbujemy sami z siebie stać się jak On i wtedy nie możemy Go wyrażać. Wtedy mamy problem, bo nie widzimy Boga realnego, nie poznajemy Go i nie widzimy Go w działaniu. Ale kiedy żyjemy i trwamy w Nim, to Jezus mówił: jeśli we mnie trwać będziecie i słowa moje w was trwać będą, proście o cokolwiek byście chcieli, a stanie się wam, prawda? Więc moi drodzy, Bóg nas przeznaczył, abyśmy szli i wydawali owoc godny upamiętania, abyśmy szli i trwając z Nim wyrażali życie Jego, abyśmy głosili Ewangelię, która będzie również potwierdzana znakami, cudami, innymi dziełami Ducha Świętego. Po prostu taki jest Boży plan. Bóg nas uratował i pragnie, abyśmy zanieśli dobrą nowinę, Ewangelię, która jest mocą Bożą, do życia innych ludzi, aby mogli być zbawieni, uzdrowieni, uwolnieni, kochani. Więc tak to jest. 1 Jana 3,8. Też bardzo fajny fragment, moi drodzy. Kto popełnia grzech, z diabła jest, gdyż diabeł od początku grzeszy, a Syn Boży na to się objawił, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Kto z Boga się narodził, grzechu nie popełnia, gdyż posiew Boży jest w nim i nie może grzeszyć, gdyż z Boga się narodził. Więc, moi drodzy, Syn Boży się objawił, aby zniweczyć dzieła diabelskie. Więc, moi drodzy, Słowo ciałem się stało, zamieszkało między ludźmi tu na ziemi. Kiedy Jezus był widoczny tu na ziemi, kiedy można było z Nim rozmawiać, mieć społeczność, relacje, kiedy można było Go dotknąć, kiedy można było obserwować, jak On uzdrawiał, jak robił znaki, cuda uzdrowienia, wyganiał demony, z martwych wzbudzał, to my widzieliśmy chwałę, chwałę, którą On miał od Ojca. Widzieliśmy tak naprawdę chwałę Ojca. Widzieliśmy obraz Ojca. Jeżeli chcemy poznać Boga, to musimy widzieć Chrystusa Jezusa, a Chrystus w nas jest żywym Słowem. Więc widząc Jego, widzimy żywe Słowo, które w nas żyje, które w nas działa i które pragnie przez nas się w taki sam sposób, jak w Nim przejawić, wyrazić. Więc, moi drodzy, to Słowo jest Bogiem, to Słowo jest Słowem Ojca, to Słowo ma autorytet, ma zdolność, twórczą moc. To Słowo uzdrawia, to Słowo uwalnia, to Słowo przemienia, to Słowo wzrasta w nas, tak? My to Słowo przyoblekamy, kiedy zwiastujemy i są ludzie, którzy się nawrócą, którzy uwierzą, przyjmą Go, przyjmą Słowo Boże, przyjmą życiodajnego Ducha do swojego ducha, to w ten sposób na ziemi również budujemy ciało Jezusa Chrystusa i to Słowo również wzrasta. Czyli z jednej strony my przyoblekamy Słowo, poddając się pod działanie Chrystusa Jezusa, to On jest tym Słowem, On jest tym Duchem, a z drugiej strony, kiedy rzeki wody żywej, Słowo Boże wylewa się z nas do życia innych ludzi, to to Słowo również w wymiarze takim poziomym rozlewa się na ziemi. I poczet uczniów Chrystusa staje się coraz większy, moi drodzy. Słowo Boże jest osobą. Słowo Boże to Chrystus Jezus. Słowo Boże to ten, który za nas umarł, to jest ten, który za nas złożył siebie samego jako okup za grzechy i winy nasze. To jest ten, który jest naszym Panem, zbawieniem, naszym uzdrowieniem. To On jest naszą wolnością, naszym pokojem. To On jest jedynym pośrednikiem między Bogiem a ludźmi. Chrystus Jezus w nas żyje, a w nas trwa, w nas mieszka. I Bożym pragnieniem jest, abyśmy w Nim żyli, w Nim trwali, również w Nim mieszkali. Abyśmy Go poznawali, abyśmy Go oglądali, abyśmy Go słyszeli i abyśmy pałali duchem, którym On jest w nas, moi drodzy. Pragnieniem Boga jest to, abyśmy pragnęli pełnić wolę Jego. To powinno być naszym pokarmem. To pragnienie pełnienia Jego woli, trwając w Chrystusie Jezusie i wyrażając życie Chrystusa tu na ziemi, powinniśmy żyć, powinniśmy się sycić na chwałę Boga. W ten sposób wzrastamy w Nim i coraz bardziej wyrażamy Jego życie, Jego naturę, Jego osobę, Słowo Boże. Dzięki Wam, błogosławię Was. Amen.